Wyjechaliśmy do Stanów, żeby być ratownikami wodnymi.
Ratownikami wodnymi.
Ale jak to w ogóle zrobić? Jak wyjechać do Stanów, żeby być ratownikiem wodnym? Bez doświadczenia. My zaaplikowaliśmy właśnie przez stronę Work and Travel, przez biuro podróży z Polski, które zapewniło nam pracodawcę z USA i mogliśmy wybrać sobie ofertę. Zostaliśmy przypisani do bycia ratownikami wodnymi i co uważam z perspektywy czasu było najlepszą decyzją, którą podjęliśmy. Przed wyjazdem do Stanów musieliśmy przebiec przez taki jakby kurs online ratownictwa, gdzie mieliśmy podstawę bycia ratownikiem, różne techniki ratowania ludzi z wody, pierwszą pomoc. Kurs trwał 10 godzin.
Tak.
Można było go sobie jakby podzielić na takie mniej więcej godzinę, półgodzinne.
19 modułów miał, tak około od pół godziny do godziny czasu.
Tak. Tak.
Każdy.
I później był taki test online też, miał w sumie 50 pytań właśnie takich A, B, C, D. Do zrobienia trzeba było mieć minimum 80%, żeby jakby przejść dalej, być ratownikiem. Miało się w sumie dwa podejścia.
Jak już dotarliśmy do Morris Piers, to został nam przydzielony termin naszego swim testu. Ten test był w sumie dość krótki, chociaż potrwał półtorej godziny, ale miał trzy zadania. Pierwszy to miał ocenić naszą zdolność jakby patrzenia bez okularów, czyli visual check. Tam po prostu musieliśmy z jakiejś odległości przeczytać literki, tak jak u optyka, okulisty i tak dalej. Następnie poszliśmy do basenu i każdy uczestnik miał za zadanie przepłynąć 200 metrów. Po prostu bez żadnego limitu czasowego, dowolnym stylem, także z tym też nie mieliśmy żadnego problemu.
Dowolnym stylem.
No i ostatnim zadaniem było pchnięcie klocka, który miał około 5 kg z dna 3-metrowego basenu i utrzymanie się z nim na powierzchni 2 minut.
W tym etapie testu, swim testu, przydzielali cię albo do shallow, czyli do płytkiego basenu, albo do deep basenu. Bo jak jest się deep guardem, to jakby trzeba wyłowić osobę właśnie z dna basenu.
Tak, która stoi jakby po prostu na dnie i próbuje się wydostać. W taki sposób w sumie zakończył się nasz swim test.
Tak.
To było w niedzielę i następnego dnia rozpoczynał się nasz trening. Trening miał trwać 4 dni i tyle też trwał. Pierwszy dzień był masakryczny, aż zaczęliśmy go w sumie od bycia w wodzie. Mieliśmy przyjść na 8, jeszcze nawet przed 8. Zaczęliśmy od bycia w wodzie, prawie chyba 4 godziny. Uczyliśmy się stylów ratowania, czyli albo od przodu, albo od tyłu, albo jak ktoś jest troszkę pod wodą. Bo właśnie ja jako Deep Guard uczyliśmy się właśnie wyciągać człowieka z dna basenu pomocą z takiej tuby ratowniczej.
Po tych 5 godzinach w basenie, 4-5 godzinach, mieliśmy chyba lunch break. Później wróciliśmy i mieliśmy CPR, to jest właśnie pierwsza pomoc, czyli na manekinach właśnie ćwiczyliśmy. Tylko po angielsku, zawsze mieliśmy jakieś takie scenariusze, zakładaliśmy rękawiczki właśnie i takie maski do oddychania były. I w sumie po tej pierwszej pomocy byliśmy znowu już w basenie, tylko minus był taki, że się bardzo pogoda zepsuła, a niezależnie od pogody po prostu my mieliśmy ten trening.
No i padał deszcz i było bardzo zimno i robiliśmy właśnie wtedy takie jakby backboarding, czyli wyławianie osoby z urazem kręgosłupa na ziemię właśnie. O 18:30 skończyliśmy, byliśmy wyczerpani, bo jednak rzuci nas bardzo na głęboką wodę z tymi wymaganiami wszystkimi. Ale w sumie drugi dzień był już lepszy, bo drugiego dnia właśnie byliśmy rano trochę w basenie, była przypominajka tego wszystkiego i później powiedzieli, że nie będziemy już w basenie wieczorem, więc mogliśmy się przebrać, mogliśmy się wysuszyć i były w sumie filmiki o lifeguardach.
Tak. Tak. Były filmiki trochę opisujące naszą pracę, to jak będzie wyglądać nasze rotacje, nasze skanowanie. Były też różne filmiki przestrogi tego, co na przykład się stało w różnych parkach, w jaki sposób ratownicy źle działali. Widzieliśmy filmik z chłopcem, który się utopił i to było nagrane przez kogoś, co prawda to było 25 lat temu, ale widzieliśmy to, żeby też wiedzieć, z czym możemy się spotkać.
W jednej zjeżdżalni ktoś jakby źle wypuszczał osoby na zjeżdżalni i było 70 osób na jednej zjeżdżalni.
Tak, i zjeżdżalnia się po prostu zawaliła.
I zjeżdżalnia zawaliła się i jakby osoby spadły, 30 osób spadło na dół, więc naprawdę trzeba bardzo uważać, nasza praca jest bardzo odpowiedzialna.
Pierwszego dnia i drugiego mieliśmy taki walk tour. Morris Piers jest organizacją, która ma dwa waterparki. I pierwszego dnia przeszliśmy po pierwszym, Raging Waters, a drugiego dnia przeszliśmy po drugim, czyli Ocean's Oasis.
Wszystkie jakby spoty, na których się jest lifeguardem, po każdej zjeżdżalni, żeby zobaczyć, jak to wygląda, jak się jedzie i tak dalej.
Trzeci dzień zaczęliśmy w sumie od basenu.
Były już to nowe rzeczy, która jakby leży nieprzytomna, głową w dół, co trzeba zrobić i wyławianie osoby. I to było jak dla mnie bardzo fajne, bo byliśmy w jakby takiej grupie i jedna osoba jakby ratowała osobę, w sensie wskakiwała do niej, a później były osoby przygotowane i robiliśmy jakby podnoszenie tej osoby, a później mieliśmy obok manekina i trzeba było jakby zrobić mu uciskanie klatki, czy sztuczne oddychanie i tak dalej.
Czyli jakby cały scenariusz od momentu, kiedy ktoś się zaczyna topić, mamy pomocy aż do końca tak naprawdę, kiedy przejmuje jego karetka albo coś takiego.
Tak. Tak, ja w sumie przed treningiem, przed w ogóle byciem ratownikiem się bardzo stresowałam takimi rzeczami, ale tam było tak wszystko profesjonalnie wytłumaczone, że ja po tym treningu się nie boję żadnej sytuacji. Bo wiem, że nawet jakby zawsze ktoś jest obok mnie. Supervisor, czy menadżer, czy inny ratownik, zawsze, nigdy nie jestem sama w tej sytuacji.
To prawda. Jeśli chodzi o czwarty dzień, to mieliśmy krótką powtórkę, po czym egzamin. Egzamin z tego wszystkiego, co robiliśmy na miejscu. Był to egzamin tylko praktyczny, tak naprawdę. Czyli zrobiliśmy powtórkę z basenu, z wszystkich umiejętności, które się nauczyliśmy w basenie, czyli ratowania nieprzytomnego, przytomnego, czy też ratowania w dwójkę, a później każdy z nas musiał na menadżerze lub superwizorze właśnie taką umiejętność zaprezentować, musiał rozpoznać, co się dzieje na początku, bo oni udawali, że coś im się dzieje, musiał rozpoznać ta osoba i po prostu zaprezentować dobre ratowanie.
Była powtórka z pierwszej pomocy. Każdy też szedł sam na taki scenariusz tej pierwszej pomocy. Trzeba było po prostu ratować albo dziecko, albo niemowlę, albo dorosłego.
No i w sumie w ten sposób zakończył się nasz trening. Dostaliśmy instrukcje na temat naszej pracy, jak będziemy tam w aplikacji się rejestrować nasze godziny. Mieliśmy też przydział, do którego waterparku należymy, w którym będziemy przez całe wakacje pracować.
I też dostaliśmy taki pakiet, worek, gdzie były nasze koszulki, czapka, różne takie akcesoria, krem z filtrem. Bardzo fajnie, że nam to dali.
Tak.
Zaczęliśmy pracę. Nie mieliśmy praktycznie żadnych dni wolnych. Były 2 dni wolne, ponieważ była zła pogoda, ale tak to byliśmy ciągle w pracy, bo jeszcze po prostu nie wszyscy przyjechali do tego parku, więc było bardzo mało ratowników, a musieli jakby zapełnić park ratownikami. I w sumie nie spodziewałam się, że będzie aż tyle, ale ja już miałam 3, 4, a ty miałeś chyba już z 8 ratowań ludzi, ale one też nie są takie poważne, bo zwykle to są dzieci, które jakby zjeżdżają ze zjeżdżalni i orientują się, że nie mają gruntu w basenie, więc po prostu trzeba po nie wskoczyć, one się jakoś bardzo nie topią, tylko po prostu trzeba podać im tubę albo je podciągnąć za rękę i nie ma w tym żadnej filozofii, więc nie jest aż tak bardzo niebezpiecznie, ale fakt, że trzeba jakby uważać czasem i skanować ten basen mimo wszystko.
Ratowań ludzi. Chcielibyśmy Wam zaprezentować, w jaki sposób skanujemy nasz basen.
Generalnie to jest reguła 10-20, czyli że w ciągu 10 sekund musimy przeskanować całą naszą strefę, gdzie jesteśmy ratownikiem i zauważyć gościa, który potrzebuje pomocy. A później w ciągu 20 sekund musimy do niego dotrzeć. Jak wygląda już praca ratownika? To jest bardzo, bardzo spoko, że to nie są bardzo sztywne godziny pracy, tylko my przychodzimy troszkę wcześniej przed naszą zmianą, bo musimy się przygotować do pracy. Każdy rano dostaje swojego spota, gdzie idzie. I jest też takie spotkanie rano, zawsze mówią, żebyśmy pili wodę, smarowali się kremem, bo na przykład będzie dużo ludzi, czy będzie mało ludzi, jaka jest pogoda i po prostu takie dobrego dnia nam życzą. Każdy idzie później do swojego spota i trzeba zawsze jakby przeskanować całą zonę i zaczynamy pracę w sumie, jak się otworzy park. Praca polega na tym, że są jakby takie ścieżki punktów, gdzie każdy jest. Mniej więcej co pół godziny zmieniasz po prostu punkt i idziesz do kolejnego. I ta rotacja jakby ciągle jest. Idzie kolejna osoba, kolejna, kolejna, kolejna. I tak się po prostu zmieniamy ciągle.
Tak, że w naszym waterparku nie tylko skanujemy, to znaczy to, co Lidka pokazywała i to, co widzieliście, to skanowanie nie jest na wszystkich punktach, bo lifeguardzi też są na przykład przy pomaganiu przy wysiadaniu z pontonów, czy odkładaniu mat, czy też na szczycie, na wieży od zjeżdżalni, tylko mówienie ludziom, że mogą jechać. Tam nie trzeba skanować, tam trzeba po prostu pilnować, żeby goście zachowywali się w odpowiedni sposób i po prostu pilnować porządku.
Zawsze od rana, jak jest w sumie czas i są osoby, to można być jakby ekstra lifeguardem albo lifeguardem, który będzie później rotował z innymi.
I to polega na tym, że rano mamy testy z CPR, czyli z tej pierwszej pomocy. I jest jeden lifeguard, który przychodzi do ciebie i mówi, że idziesz na CPR. I wtedy idziesz, robisz krótki scenariusz CPR-u i albo go zdajesz, albo nie. Chyba jak nie zdasz, to nic się nie dzieje, tylko po prostu powtarzają kolejny raz, kolejny raz, żeby jakby ci nauczyć jeszcze raz i przypomnieć tą całą wiedzę.
Powtarzają po prostu.
A później ta osoba jakby co rotuje, to zaczyna jakby rotację i już później przez cały dzień idzie ta rotacja w kółko i w kółko i w kółko. Możesz przez cały dzień na przykład mieć pracę cleaning w parku, czyli na przykład zbierasz brudy z rwącej rzeki, albo wyrywasz chwasty, albo zbierasz kamizelki, więc jest różnorodnie bardzo i
To jest też jakby właśnie taka praca, która jest jakby odpoczynkiem od skanowania. To jest jakby traktowane jako lepsza praca, taka bardziej trochę nie zwracają aż tak na nas uwagi, bo też podczas pracy testują nasze skanowanie, czyli liczą nam czasy.
tak, tak, bo ta cała skanowanie, jak mówiłam, musi mieć 10 sekund i musisz być pomiędzy 9,5 a 10,5. I jak taki jesteś, dostajesz tam jakieś tam nagrody po prostu za to, że dobrze skanujesz zonę.
Tak. Chodzi też pozycje skanujące, co 5 minut jest taki gong. Wstawać ze swojej strefy albo chodzić, jeżeli mamy stojącą strefę i jakby zmienić pozycję, żeby nas i co 5 minut właśnie musimy, mózg nie wpadł właśnie w taką jakby ciągłość, żeby zapewnić pełne skupienie mózgu.
Tak. Z pracy też mogą testować lifeguardów, czyli supervisor, czyli może udawać, że się topi, czyli przebiera się w jakiś inny strój i załóżmy zjeżdża na zjeżdżalni, po czym udaje, że się topi. I mierzą czas, którym my jakby to zauważymy i udzielimy pomocy. Albo też w rwącej rzece, albo gdziekolwiek indziej mają jakby takie lalki duże, które są ubrane w strój kąpielowy i wrzucają taką lalkę i też jakby musimy ją uratować.
Niepostrzeżenie wrzucają, czyli na przykład ktoś sobie na rwącej rzece płynie na pontonie i mają jakby pod sobą i ratownik nie widzi jej na powierzchni i w pewnym momencie jakby ktoś, kto nas sprawdza, wypuszcza tą lalkę i ona po prostu spada na dno od razu i my musimy wykryć, że ta lalka leży na dnie i po nią wskoczyć.
Tak. Tak. Bo oni jakby bardzo sprawdzają to, czy my serio skanujemy całe dno basenu.
Superwizorzy też, udając, że się topią, robią to bardzo widocznie.
Tak.
To znaczy bardzo mocno machają rękami, że chcą się wydostać.
Więc ciężko tego nie zauważyć w sumie.
Tak. Dajemy takie koraliki.
Możesz pokazać. W listku mamy jakby nagrody, jak coś dobrze zrobimy. I każdy kolor odpowiada jakby za inną nagrodę, czyli na przykład jest safety bead. Bead to jest koralik, albo bead za skanowanie, albo bead za attitude, albo bead za teamwork. W naszej pracy niestety są bezpłatne przerwy, które trwają jakby w pełnym sezonie godzinę. Więc i nie możesz jakby skończyć jej wcześniej, musisz mieć godzinę przerwy. Jakby Wszyscy wiedzą, że my jesteśmy jakby parą i starają się nam dawać razem przerwy, więc zawsze możemy wymienić wrażenia z tego, jak nam dzień mija, jakich ludzi spotkaliśmy, czy jakieś rescues były, czy i tak dalej, więc
Prawda. Ale jeśli chodzi właśnie o lifeguard pracy, no to tak około dostajemy 35-40 godzin tygodniowo.
No.
Mamy jakby park jest otwarty przez cały tydzień.
Podsumowanie pracy jako ratownik bardzo polecam. Po tych 3 tygodniach w sumie bycia ratownikiem wodnym ja bardzo polecam. Jest to ciekawa praca. Odpowiedzialność jest, ale nie aż taka duża w sumie, bo zawsze ktoś jest obok ciebie. Jesteśmy profesjonalnie przeszkoleni, także ogólnie praca w Stanach idzie na bardzo duży plus. Mieszkamy też w sumie w przepięknej okolicy, więc zawsze można po pracy skoczyć do oceanu na kąpiel jakąś, czy po prostu mamy jeszcze dużo czasu po pracy, można iść do parku rozrywki, czy spędzić czas razem.
Zgodzę zdecydowanie z Lidką. Fajnie, że jest to praca na powietrzu. Oddychamy dobrym, fajnym, oceanicznym powietrzem, nie jest zanieczyszczone. Nabywamy dużo słońca. Opalenizna, wiem, że to nie jest zdrowe. Też bardzo na plus praca. Cieszę się. Jedyne co minus to właśnie te godziny, których dostajemy troszkę mało, ale staram się o to, żeby na przykład brać od innych zmiany czy coś, żeby tych godzin było troszkę więcej. Dzięki temu też, że mamy wstęp na wszystkie atrakcje, to mamy też wstęp do waterparków. Dopiero teraz, czyli kiedy mamy trochę wolnego od pracy, udało nam się do nich wejść. Byliśmy w obu waterparkach, zażyć trochę kąpieli, pozjeżdżać na zjeżdżalniach. Pozdrawiamy serdecznie i do zobaczenia w kolejnym vlogu.